Nazywam się Przemysław Nowaczyk, jestem aktorem. Bardzo lubię to wykonywać, ponieważ bardzo mnie to interesuje. Pokażę swoje takie demo, które wy sobie zażyczycie. Próbowałem odtworzyć ze swoich ust melodię Familiada. Oczywiście może nie zabrzmieć tak najlepiej, ale będę próbował. Dziękuję za uwagę. To, co zagrałem, to jest melodia z teleturnieju Familiada. Wiem, nie wyszło mi to najlepiej, ale próbowałem to tak odtworzyć, no. W moim stylu. Dziękuję za uwagę.